Wiesz, co łączy źle oszacowaną wartość zamówienia i nieprawidłowo przygotowany program funkcjonalno-użytkowy? Oba zagadnienia mogą wysadzić Ci postępowanie w powietrze, zanim jeszcze zdążysz je ogłosić. Zastanawiasz się pewnie dlaczego. Bo zakres robót opisany w PFU bezpośrednio wpływa na wartość szacunkową zamówienia. A jeśli ten zakres jest niepełny, możesz przyjąć zbyt niską wartość szacunkową i w efekcie zastosować niewłaściwy tryb udzielenia zamówienia. To już nie jest tylko błąd formalny. To realne naruszenie Pzp, które może skończyć się poważnymi konsekwencjami. Dlatego zanim sięgniemy po kalkulator czy dane rynkowe, musimy mieć solidnie opracowany program funkcjonalno-użytkowy. To właśnie z PFU wynika, co tak naprawdę będzie przedmiotem zamówienia, nie tylko w sensie technicznym, ale przede wszystkim finansowym. Bo przecież nie da się rzetelnie wycenić czegoś, co jest opisane ogólnikowo albo zupełnie niespójnie z realnymi potrzebami użytkownika. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci krok po kroku, jak zgodnie z ustawą Pzp szacować wartość zamówienia w formule zaprojektuj i wybuduj. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć praktyczne aspekty zamówień publicznych, zasubskrybuj kanał Przetargowy Punkt Widzenia i aktywuj powiadomienia. Dzięki temu YouTube poinformuje Cię o nowych materiałach szybciej niż zrobi to kontrola. Zanim wybierzesz najkorzystniejszą ofertę, musisz mieć dobrze przygotowany program funkcjonalno-użytkowy. W formule zaprojektuj i wybuduj to właśnie ten dokument zastępuje projekt budowlany i to on wyznacza zakres zamówienia. Nieprecyzyjny program funkcjonalno-użytkowy prowadzi do niedoszacowania wartości, a to z kolei oznacza ryzyko zastosowania niewłaściwego trybu postępowania, co na tym etapie skutkuje naruszeniem zasady należytej staranności, a jak już wspomniałem wcześniej, to prosta droga do poważnych konsekwencji, a nawet do odpowiedzialności za naruszenie dyscypliny finansów publicznych. Co musi znaleźć się w dokumentacji postępowania, żebyś mógł udowodnić, że Twoje szacowanie było rzetelne? Po pierwsze, metoda szacowania. Po drugie, pokaż źródła cen, rynek, dane historyczne, analizy i wyceny. Po trzecie, rozbicie wartości na elementy takie jak na przykład dokumentacja projektowa, roboty budowlane, uzgodnienia i nadzory. Po czwarte, notatka służbowa z datą i podpisem osoby szacującej wartość zamówienia. Pamiętaj, że przyjdzie ten moment, kiedy będziesz przygotowywał protokół z przeprowadzonego postępowania i będziesz potrzebował informacji, kto i kiedy oszacował zamówienie. I wreszcie po piąte, precyzyjne odniesienie się do programu funkcjonalno-użytkowego. Szacowanie wartości zamówienia zrealizowanego w formule zaprojektuj i wybuduj odbywa się na podstawie sumy planowanych kosztów prac projektowych oraz robót budowlanych, przy czym kluczowym dokumentem odniesienia jest program funkcjonalno-użytkowy.
Dokument ten powinien w sposób jednoznaczny, precyzyjny i kompletny określać oczekiwany zakres rzeczowy, funkcjonalny oraz techniczny prowadzonej inwestycji. Tylko wówczas możliwe jest dokonanie rzetelnej i wiarygodnej kalkulacji zarówno kosztów projektowania, jak i realizacji robót budowlanych, co ma zasadnicze znaczenie dla prawidłowego oszacowania wartości zamówienia. Podstawą do wyceny są m.in. wskaźniki cenowe dla usług projektowych, robót budowlanych, aktualne ceny rynkowe materiałów i usług, analizy porównawcze zrealizowanych inwestycji, które były wcześniej przez danego zamawiającego przeprowadzone, a także kosztorysy i wyceny sporządzone w oparciu o dostępne dane oraz szczegółowe informacje zawarte w PFU. Prawidłowe określenie wartości zamówienia w tej formule wymaga również przestrzegania zasady należytej staranności w ocenie kompletności i realności danych kosztorysowych, jak również uwzględnienia przewidywanych uwarunkowań technicznych, organizacyjnych oraz lokalizacyjnych mających wpływ na koszt realizacji przedsięwzięcia. Zgodnie z artykułem 28 Pzp wartość zamówienia musi być ustalona z należytą starannością, uwzględniając wszystkie elementy wymagane przez inwestora. To nie może być szacowanie na oko ani metodą kopii wklej z innego postępowania. Nawet trafna kwota szacunkowa nic nie znaczy, jeśli nie umiesz jej uzasadnić. Ustawa Prawo zamówień publicznych jasno wskazuje, jak szacować wartość zamówienia, zwłaszcza w artykułach 28, 29 i 34. Artykuł 28 wskazuje na obowiązek uwzględnienia w szacowaniu całkowitego szacunkowego wynagrodzenia z należytą starannością, a więc nie tylko sporządzenie dokumentacji projektowej, ale również roboty budowlane i wszelkiego rodzaju nadzory, jakie wynikają z zakresu prowadzonego zamówienia. Artykuł 29 zawiera twardą dyspozycję. Nie dziel zamówienia sztucznie i nie pomijaj żadnych elementów, jeżeli mogłoby to doprowadzić do niestosowania przepisów ustawy Pzp lub zastosowania niewłaściwego trybu udzielenia zamówienia publicznego. Na przykład zamiast trybu przetargu nieograniczonego zastosowałbyś tryb podstawowy. Wreszcie artykuł 34 wskazuje, że jeśli nie masz projektu, opieraj się na analizie rynku i wycenach od specjalistów i ustal wartość szacunkową na podstawie planowanych kosztów prac projektowych oraz planowanych kosztów robót budowlanych. W formule zaprojektuj i wybuduj liczysz nie tylko beton i stal. Uwzględniasz wszystko od początku, od kartki papieru po oddanie obiektu do użytkowania. A co jeśli się pomylisz? Źle oszacowana wartość zamówienia to, tak jak wspomniałem wcześniej, bomba z opóźnionym zapłonem. Możesz wybrać niewłaściwy tryb postępowania, możesz źle ustalić wysokość wadium. W najgorszym wypadku postępowanie trzeba będzie unieważnić, bo zły szacunek to nie jest drobny błąd. To mina podłożona pod całym postępowaniem.
Szacowanie wartości zamówienia w formule zaprojektuj i wybuduj to proces, który zawsze zaczyna się od dobrze przygotowanego PFU. Wartość zamówienia musi obejmować wszystkie elementy: projekt, roboty, uzgodnienia, nadzory i musi być oparta na aktualnych danych oraz odpowiednio udokumentowana zgodnie z wcześniej wspomnianą zasadą należytej staranności. Pamiętaj, obejmij pełen zakres z PFU, nie dziel zamówienia sztucznie, udokumentuj metodę szacowania, wskaż źródła, z których korzystałeś i trzymaj się aktualnych danych. W tej formule nie możesz oddzielnie traktować projektu i budowy. To jest jedno zamówienie i musisz policzyć to wszystko jako całość. Nie zapomnij, że przy obliczaniu wartości zamówienia na roboty budowlane uwzględnia się także wartość dostaw i usług oddanych przez zamawiającego do dyspozycji wykonawcy, o ile są one niezbędne do wykonania tych robót. To był odcinek o szacowaniu wartości zamówienia w formule zaprojektuj i wybuduj. W kolejnych materiałach przyjrzę się innym praktycznym aspektom zamówień publicznych, tak żebyś mógł działać pewnie, zgodnie z prawem i z korzyścią dla swojej organizacji. Dlatego zasubskrybuj Przetargowy Punkt Widzenia i kliknij dzwoneczek, żeby być na bieżąco. A jeśli masz pytania albo temat, który chcesz, żebym poruszył, daj znać w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.